Szczęść Boże, serdecznie Państwa witam po długiej przerwie wakacyjnej. Październik to miesiąc, w którym rozpoczyna się rok akademicki. Zazwyczaj jest to okazja do radości, ponieważ studia wyższe, młodzież, która studiuje, profesorowie, atmosfera uczelni, to wszystko jest czymś pięknym, ponieważ obejmuje ten okres w życiu człowieka, kiedy właśnie następuje finalizowanie pewnej fazy rozwoju. To nie jest szkoła podstawowa, szkoła średnia, tylko właśnie szkoła wyższa, uniwersytet. Universitas, czyli ta wspólnota studentów i profesorów. Ale w naszych warunkach obecnie radość jest jednak przyćmiona, kiedy słyszymy, jak wiele uczelni jest likwidowanych, jak zamykane są wydziały, zawieszane są kierunki, wykłady, seminaria, ćwiczenia. Dzieje się coś niedobrego. Oczywiście oficjalna wersja jest taka, że nadszedł niż demograficzny, a więc jest po prostu mniej młodzieży i w związku z tym mamy za dużo uczelni, trzeba je więc pozamykać. Ale to nie do końca jest prawda, ponieważ poza niżem demograficznym mamy również młodych polskich emigrantów. Ludzi, którzy są w tym okresie swojego życia, mają tyle lat, że z powodzeniem ten milion, który wyjechał za granicę, mógłby zasilić uczelnię i mógłby właśnie przechodzić do tej fazy życia, która jest tak szalenie ważna. Tymczasem ci młodzi ludzie, zamiast studiować, błąkają się po Europie, a nawet po świecie w poszukiwaniu pracy. I oczywiście warunki ekonomiczne w państwach bogatych są o niebo lepsze niż w Polsce. Niemniej jednak jest to czas w jakiejś mierze zmarnowany, ponieważ praca zawodowa zbyt wiele kosztuje i wysiłku, i czasu, nie pozostawiając zbyt wiele miejsca na rozwój człowieka. A to w tej fazie życia, kiedy ma się 20, 21, 22 lata, jest czymś wręcz koniecznym. Jest jeszcze jeden powód, na który trzeba zwrócić uwagę. Otóż w ramach różnego rodzaju reform studiów Ministerstwo Nauki zadecydowało przed kilku laty, że studia mają mieć cel wyłącznie praktyczny. Nie teoretyczny, tylko praktyczny. Po to właśnie, żeby zasilić rynek pracy i pod tym kątem też ukierunkowywano studia. Ale paradoksalnie okazało się, gdy minęło kilka lat, wypuszczeni zostali absolwenci z dyplomami, czy to licencjat, czy magisterium, że w dalszym ciągu nie mają pracy. I wtedy pytają się, po co były te studia, jeżeli one wcale nie dały nam pracy. I w tym momencie pojawia się rozgoryczenie, które udziela się również młodym ludziom, którzy właśnie zdali maturę. Przed nimi perspektywa studiowania 3 lub 5 lat. Mówią, po co mamy studiować, skoro i tak nie będzie pracy. A więc w ramach reform zagubiono coś, co jest najważniejsze i najpiękniejsze na uniwersytecie i w szkole wyższej, mianowicie studia ze względu na rozwój osobowy człowieka i ze względu na poznawanie prawdy. Właśnie prawdy. I to, że ta prawda jest teoretyczna, to nic w tym złego. Dlatego, że to prawda jest celem rozwoju człowieka. Prawda o rzeczywistości, prawda o nas samych, prawda o naszych dziejach, o naszej kulturze. Różne wymiary prawdy nie muszą być od razu bezpośrednio spożytkowane, ale są czymś jeszcze cenniejszym, ponieważ pozwalają człowiekowi lepiej rozumieć samego siebie. I to jest właśnie ten naczelny motyw, dla którego młodzi ludzie chcą studiować. Jeżeli natomiast celem jest tylko użyteczność i zdobycie zawodu, wówczas przy kryzysie ekonomicznym nie ma ani prawdy, ani pracy. Dlatego musimy zrobić wszystko, żeby wrócić do klasycznych, sprawdzonych wzorów. Studiujemy po to, żeby poznać prawdę. Szczęść Boże.